Mateusz Kaniowski, a razem ze mną Sylwester Wardęga, role się odwróciły.
Sebastian, ja jestem tym wyższym bratem, Sebastian. <laughs>
No powiem ci, że urosłeś do ostatniej walki.
Tak, bo jestem Sebastian. Jest nas dwóch, nikt tego nie wiedział i zawsze nas było dwóch.
Ty teraz widzę, jaką ty masz brodę długą dopiero.
Czujesz niekomfortowo?
Nie, dlaczego?
Nie, tak pytam.
Jesteśmy prawie równego wzrostu.
<coughs> E, brodę nie mam, że długą, tylko rozpuszczoną po prostu.
Schodzisz czy nie schodzisz, gościu?
Mogę zejść.
Co tam, widzę, że zmęczony już.
Tak, tak, bo gorąco, no gorąco jest.
Męczą cię. No to jest niesamowicie, ja nie wiem, tu jest czterdzieści stopni w cieniu.
Tutaj to jest okej, ale wiesz, tam na e, konferencji, no z trzydzieści pięć myślę mogło być stopni, nie?
Jak ci się w ogóle podobała kompa?
W, o, e, wizualnie e, ładnie, tylko ta klimatyzacja, żeby była, byłoby super. No i em, w niektórych momentach było tak nudnie, ale to chyba w każdej, na każdej konferencjach jest, są momenty ciekawsze, są momenty nudniejsze.
Okej. A sama karta przekonuje cię, czy nie?
Są walki ciekawe i są walki, które totalnie we, we mnie żadnych emocji nie wzbudzają.
Najciekawsza walka to?
Dla mnie Ewa z Anielą. A ty nie wiesz, kto to... No, kto to jest?
A nie, no oczywiście, Ewa Brodnicka z Anielą Bogusz, no co, ale powiedziałeś Anielą i mnie to chwilę...
Ale się tak zastanowiłeś. Aniela? Kto to jest?
Tak, ale co, chciałeś mnie złapać, że niby ja czegoś nie wiem.
Nie, uważam, że to będzie ciekawa walka, bo wiesz, fajnie między nimi iskrzyło na konferencji. No i jedna i druga coś potrafi. Nie?
Myślałem, że Natsu i Lexi to będzie twój ulubiony pojedynek.
Na pewno o, też sobie zostanę na ten pojedynek, e, ale bardziej jestem ciekawy tamtego wyniku, bo tam nieważne, która wygra, to niesie ze sobą jakieś konsekwencje, nie? Jakby wygrywa Ewa, no to jest, no tutaj nie macie szans z zawodowcami i tak dalej. Wygrywa Aniela, no to jest wielki szok, pokonała prawdziwego sportowca i tak dalej. A czy wygra Lexi, czy wygra Natsu, no to coś to zmieni? Nie.
No a propos, wiadomo, że zapaśnicy mają zawsze przewagę nad stójkowiczami, szczególnie, że no niezła jest naprawdę Lil Masti, jeżeli chodzi o zapasy i ona może to starcie wygrać. Nie widziałem, jak potrafi bronić się zapaśniczo Ewa Brodnicka. Mimo wszystko stawiam na Ewę, ponieważ no jakby nie patrzeć, osiągała wielkie sukcesy w boksie zawodowym i jeżeli tylko będzie w stanie nie dać się przeleżeć, no to powinna w stójce robić totalną młóckę. Szczególnie, że na przykład zawodnicy M M A mówią, że kiedy trenują z Arturem Szpilką, to nie mają absolutnie żadnych szans w stójce.
Hmm.
Mówię o takich zawodnikach najlepszych, już top, top W C A.
Mhm. No zobaczymy, zobaczymy. Czyli myślisz, że Aniela będzie się starała od razu sprowadzić do...
No, to ja myślę, że ona na kolanach będzie biegła, żeby sprowadzać.
Hmm. No zobaczymy.
Takie powiedzenie.
Właśnie dlatego jestem tej walki ciekawy, bo ona może naprawdę mieć...
A chciałbyś bić się z kobietą tak dobrą w boksie? W sensie nie, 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 że ty, chodzi mi, że na jej miejscu.
Nie, nie, nie.
Chciałbyś w ogóle próbować wymieniać ciosy, bo wydaje mi się, że to logiczne, że ona od razu zejdzie.
Znaczy Aniela jest taka, że ona jest bardzo pewna siebie. Yy, więc myślę, że ona gdzieś tam, yy, że będzie jakaś ta wymiana w stójce. Że nie będzie tak, że ona od razu będzie w pote nogi szła, tylko gdzieś tam będzie coś się... Po...
Ja teraz wpadłem na to, dlaczego ty stanąłeś na krześle.
Dlaczego?
Ty chciałeś zobaczyć, jak to będzie, jakbyś się miał jednak bić z Mini Majkiem.
Ale to zajebiście, kurwa, rozegrałeś. Brawo, brawo.
Wymyśliłem, sam sobie chciałem gdzieś wziąć krzesło.
<laughs>
No i co, panie kolego, dojdzie do tej walki czy nie dojdzie?
Nie, nie dojdzie.
A dlaczego?
No bo ci, tak jak tam mówiłem na streamie, no trap. Wygrywasz, to przegrywasz, przegrywasz, to przegrywasz.
Kruszwil był ofiarą chyba czegoś takiego.
Właśnie, no widzisz, Kruszwil wygrał, a i tak e, dostało mu się, że o, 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 ale o, o, osiągnięcie, o, o.
Ale ja miałem wrażenie, że ty chyba nie do końca przepadasz za Minimajkiem. Czy mi się tylko tak wydaje?
Nie, nie, jakby ja bardzo lubię osoby niskorosłe, nagrywałem z osobami niskorosłymi filmy, więc jakby wkurwia mnie wręcz, jak ludzie yy, tak podchodzą bez szacunku. Bo ja naprawdę bardzo lubiłem tych moich chłopaków, z którymi nagrywałem Gandalfa i tak dalej. Yy, więc i, o, na początku bardzo darzyłem dużą sympatią z sam, samej tej racji Minimajka. Ale później przez to, jak się zachowuje, że wiesz, strzela tutaj jakieś fochy. Mam czasem wrażenie, że on z całej tej ekipy najbardziej gwiazdorzy. Yy, teraz wiesz, ma dziewczynę, yy, ro-, nagrywali u poczciwego Krzycha jakieś tam yy, zawody na rowerkach. Dobra, on przegrał, no ale się zdarza, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Yy, no i nagle się tak zdenerwował, że rzucił tą flagę, poszedł w ogóle taki jak obrażone dziecko trochę, nie?
A nie bierzesz pod uwagę tego, że to mogło być po prostu reżyserowane?
Nie, myślę, że nie, bo widać po reakcjach ekipowiczów, że oni już do tego przywyknęli, że i dla nich to już jest codzienność, że Mike się tak zachowuje i po prostu się zaśmiali. <laughs> I jeszcze Trąba tam skomentował, że wkurwiony dzieciak. <laughs> Tak
Wiesz co? Ja tak troszeczkę bardziej ogólnie podchodzę do tych wszystkich tematów, takich wielkich dram pomiędzy największymi na YouTubie i zastanawiam się nad jednym, ponieważ ludzie na przykład widząc to, co ostatnio nagrałeś na ekipę, myślą sobie, ach, Wardęga przykładowo rozwali bądź nie rozwali ekipy. A ja podchodzę do tego w taki sposób i myślałem nad tym długo, że tu wchodzą tak ogromne pieniądze w grę, że eliminując kogoś z życia publicznego, czyli na przykład zamykając mu kanał, doprowadzając do jakiejś awantury i tak dalej, że ktoś na tym cierpi, to jest strata tak ogromnych kwot, o których ludzie nawet sobie nie zdają sprawy.
Jeden gangsterka.
I czy, wiesz, o co mi chodzi?
Yy, nie, rozwiń.
Że przykładowo, gdyby po twoim filmie, oczywiście tego nie dojdzie, ale gdyby na przykład w twoim filmie miała się rozpaść...
Mój film kompletnie nie rozwali ekipy.
Tak, ja wiem o tym.
Oni będą za tydzień, za dwa tygodnie, nikt nie będzie o tym pamiętał, no.
Myślę, że bardziej chodzi o to, że po prostu ich odbiorcy mają kompletnie gdzieś te informacje, bo są po prostu za młodzi i takie rzeczy ich nie interesują, oni chcą oglądać kolejne filmy.
Oho. Boxdel. <laughs>
Nie, no nie będziemy odbierać na wizji. Nie to, żebym podpuszczał.
Nie no, Boxdela to w ogóle się nie odbiera. <laughs> Czy na wizji, czy nie na wizji.
No, koniec końców dążę do tego, że nie myślisz czasem nad tym, że tworząc taki film, który przykładowo mógłby kogoś skończyć, na przykład ich, to to wchodzą w grę tak potworne sumy pieniędzy, których oni mogą na przykład nie zarobić przez to, że...
Ekipa ma tak mocną pozycję, że reklamodawcy Znaczy, zobacz, myślisz, że na przykład taki Koral, przez to, że Wersow ma logo nie do końca swoje, to mówi, ej, wycofujemy lody ekipy.
Nie.
No nie, tylko ej, mo można zrobić więcej tych lodów, bardziej na takiej zasadzie. Oni mają tak mocną pozycję, że nie. E, dla mnie jest przykra sprawa, że oni się nie odnoszą, e, ale spodziewałem się tego e, i też rozumiem, o co chodzi. Na, nasze... Mm, ja mam trochę starszą widownię i niekoniecznie my, oni mają młodszą i niekoniecznie moje filmy docierają do tych młodych. I jakby ekipa odpowiedziała, to może się obawia, że ci ich widzowie zaczną węszyć, ej, o co w ogóle chodzi i przez to się dowiedzą o, o tym całym moim materiale.
Okay, a co ty w ogóle tutaj dzisiaj robisz?
Przyszedłem na konferencję oglądać.
No wiem właśnie, a tak szerzej? Bo myślę, że wielu widzów sobie, widząc cię na przykład na ekranach, bo kamera cię czasami pokazywała, miało taką zagwozdkę.
Często mnie kamera pokazywała, nie?
Ciekawe dlaczego.
Dlaczego? Dlaczego?
Ja, ja nie wiem, a ty wiesz?
Ja też właśnie nie wiem. Może chodzi o tą rozpuszczoną brodę, że ładnie wyglądam i ty uważasz, że lepiej z rozpuszczoną czy ze spiętą?
Prawda, każesz mi to oceniać?
Tak.
No to przechodzimy dalej. <laughs> Nie no, e, czy możesz powiedzieć, czemu się tu pojawiłeś?
No z ciekawości, jeżeli miałem do wyboru siedzieć w chałupie dzisiaj, a obejrzeć sobie event, zobaczyć, jak Lexi wypadnie. Ja na przykład liczyłem, że pan Pawłowski jakoś tam bardziej Lexi coś tam nawiąże do pewnych spraw. Natsu nie. Znaczy do, do Natsu też. Się okazało, że Malik nawiązał do Natsu. Nie wiem, czy to było dobre posunięcie.
Ja niestety tego nie widziałem i co tam się stało wtedy?
No taka niezręcznie jakby trochę było. Bo to wiesz, jednak organizator i tak dalej, więc bardziej się spodziewałem, że Pawłowski będzie grał te skrzypce takie bardziej delikatnie złośliwe. Bardzo jest, jestem w szoku, jak z Narcyzem to wszystko się potoczyło, bo ten chłopak w pewnym momencie był otoczony, nie? Był tak Malik, do, do niego pytał o ten, o ten filmik, co wyciekł, jego przeciwnik, co jest naturalne, i prowadzący. I w pewnym momencie widziałem, jak Narcyz smutny był w chuj. Bardzo widać, że to po nim w niego uderzyło, bo jeszcze minęło zbyt mało czasu, żeby on nabrał dystansu do tego wszystkiego. No.
A z mężczyzna, którą walczysz najbardziej?
Meduza, Rataj to wygra Meduza. Kto tam dalej?
Tak łatwo myślisz?
A, to może ta trójka tych trzech zawodników, to jestem ciekaw. Myślę, że tak, że Meduza, Ratu, Rataj to Meduza. Bez...
Kibicujesz Lukasowi?
Niech wygra lepszy.
Dyplomata, bo Lukas stoi za kamerą. Dzięki wielkie, Sylwek.
A ty te żelki masz? O.
Nie, o, Natsu, to od niej. Zapomniała zabrać. Chcesz jej dać? Bo wy się lubicie przecież.
Nie. <laughs> Znaczy nie chcę jej dać, ale lubimy się, tak. Dzięki wielkie, cześć.
Hej.